Tak, i zacznij od dekoltu. Rozetrzyj na boki. Nawet możesz taką ósemkę zrobić, tak? Nie spiesz się. Zrób to z miłością. Ja już widzę, jak tam idzie szybko, szybko. Nie ma być szybko, szybko. Ma być z miłością. Ma być delikatnie, z szacunkiem do ciała. Szybko, szybko przyjdzie później. Twarz. Tak dzisiaj dokładnie dodaj ten olejek, bo nie będziesz wyczuwać łyżkami, czy jest go wystarczająco dużo, tylko będziesz bardzo uważnie masować i wyczujesz po skórze, po tym jak się skóra czuje. Ale potrzebujesz trochę poślizgu, trochę więcej niż zwykle, ale tak, rozmasuj. O tak. Mhm. Dobra. Jedziemy. Jedziemy z tymi łyżkami. <laughs> Popatrz, ja mam taką łyżkę. Zwykła łyżka. Ma rant, prawda? Każda łyżka ma rant. I teraz mm, łyżki zastępują nam takie mm, płytki, które nazywamy gua sha. Hmm? E, one mogą być wykorzystywane w takim samym celu. Zmiana mała. Bierzemy małe łyżki. Mhm. Bo jak ściągnę okulary, to już potem nie będę widzieć. Bierzemy małe łyżki i teraz tą częścią, tą wypukłą częścią będziemy dotykać te miejsca tutaj i odprowadzać na zewnątrz. Zauważ, że one są zimne. Na pewno są zimne. I to jest dodatkowym atutem, że możesz schłodzić te miejsca, które wymagają odprowadzenia limfy. Co więcej, powiem Ci, tylko nie chciałam Ci robić dzisiaj hardkoru, e, możesz łyżki zanurzyć w lodzie albo zamrozić w lodówce. Ja robię sobie tak czasami i zimnymi łyżkami robić sobie masaż twarzy, to dodatkowo jeszcze ujędrnia skórę.